Jeżeli chcesz dodać notatkę do sekcji w KIS List, możesz to zrobić na trzy sposoby. Sposób pierwszy. Wystarczy, że na końcu paska nazwy sekcji klikniesz zielony plusik, a następnie wybierzesz opcję Dodaj notatkę. W polu notatki wprowadzisz jej treść i odklikasz. Sposób drugi. Jeżeli chcesz dodać notatkę pomiędzy produktami, wystarczy, że klikniesz niebieski plusik, który pojawi się pomiędzy nimi, wybierzesz opcję Dodaj notatkę, w polu notatki wprowadzisz jej treść i odklikasz. Notatka zostanie dodana. Sposób trzeci. Na końcu sekcji znajdziesz szary plusik. Wystarczy, że na niego naciśniesz, wybierzesz opcję Dodaj notatkę, wprowadzisz treść notatki i odklikasz, a Twoja notatka zostanie dodana. W KIS List możesz dowolnie zmieniać położenie notatki. Wystarczy, że przytrzymasz ją lewym przyciskiem myszy i przesuniesz w dowolne miejsce. Co więcej, jeżeli chcesz, aby Twoja notatka nie była widoczna dla klienta na udostępnianej liście, przesłanej propozycji czy wyeksportowanym PDF-ie, wystarczy, że klikniesz ikonkę niebieskiego oczka w lewym dolnym rogu, a Twoja notatka stanie się niewidoczna. Jeżeli ten filmik był dla Ciebie pomocny, zostaw kciuka w górę i subskrybuj nasz kanał.